Pamiętacie ten nowy bagażnik? To już go nie ma. Pokrzywił się. Poszedł na zwrot, został mi ostatni dzień akurat do zwrotu Allegro. Masakra, co oni robią? Ale nieistotne, dobra. <laughs> Mam prawilny bagażnik. Taki jak poprzedni, to jest jedyny prawilny. Przy montażu jego wyeliminowałem wszystkie błędy, które popełniłem ostatnio. Po pierwsze, zapomnijcie o chińskich śrubkach. Do wywalenia oczywiście, nie? <laughs> One mają nawet krzywe łby, no ale dobra, nieistotne. Zamiast tych ich gumek, co zabezpieczają ramę, to tylko i wyłącznie węże. Poprawiłem trochę jedną z tych odnóg. Dałem tak, jak powinna być i nie zahaczam o nic nogami. Jest dobrze. Ale nie o to chodzi, to nie o tym film. Jechałem sobie wczoraj kulturalnie. No i mnie zlało. Zlał mnie deszcz, no do cna. Normalnie 30 km ulewy. Nic to myślę. Wyjadę sobie dzisiaj, no bo wczoraj czyściłem i nie mogłem, i padało i w ogóle do... No właśnie nie padało wczoraj, a miało padać. Dzisiaj miała być ładna pogoda. Mówię sobie pojadę na 180. I co? I wiadomo co. Patrzcie. Już zaczyna kropić. Ja mam do domu 30. Zamiast 180 wyjdzie 150. I gówno z wycieczki. Miało być ślicznie, miało być słoneczko. Było! Miało coś tam kropić o 17. O 17. Miało! No tylko się mykli, bo jest 12:58, nie? A za mną idzie Armagedon. A tak się składa, że idzie do mnie. Bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo czarno to widzę. Tak czarno, jak te chmury, które są za mną. Dobra, ryzyk fizyk. Jadę dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do domu jakieś 25, przed chwilą miałem pod wiatr 20. Ale wiecie co? Jadę do Dino. Jeśli uda mi się to dostać, to będziecie w szoku, co wam pokażę i za jaką cenę. No to już będzie przegięcie pału całkowite, nie? No nie no, mogę wam powiedzieć, jak to się nazywa. Będzie się nazywało, znaczy nazywa się mieszanka keksowa. To jest nic innego w środku jak mieszanka studencka. Rozumiecie? Czyli orzechy, rodzynki, suszone owoce, pierdoły. Z tym, że to jest w paczce 300 gramów. Jak uda mi się dostać, to wam pokażę. A na razie się spieszę, bo niby wieniec będę miał z wiatrem w końcu. No ale czarna chmura na horyzoncie jest potężna. Wypad będzie na 178 km.
Mamy 14:41 i pędzę do Dino. Patrzcie, to tak wygląda. Zaraz wam przeczytam, co tu jest. 35% rodzynki bezpestkowe, 30% daktyle suszone, cięte bez pestek, 15% kandyzowana papaja w kostce, 12% kandyzowane skórki pomarańczy, 5% kandyzowana marchewka w kostce, 3% kandyzowane ananasy w kostce, substancje konserwujące, cukier, syrop glukozowy, fruktozowy, mączka ryżowa, olej bawełniany, olej rzepakowy, olej słonecznikowy, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, aromat, substancja konserwujące, sorbinian potasu. <clears throat> Wartość energetyczna 274 kalorie w 100 gramach, tłuszcz 0,5 grama, w tym kwasy tłuszczowe nasycone 0,1 grama, węglowodany 64 gramy, co mi odpowiada, w tym cukry 60 gramów, błonnik 4,8 grama, białko 1,2 i sól 0,15 grama. I to jest opakowanie 300 gramów, mieszanka keksowa nie tylko od święta. I teraz to jest do ciast, lodów, zaraz wam powiem, ile to kosztowało. Jedna paczka. I teraz tak. Ile to mogło kosztować? 300 gramów. Powiem, a nie uwaga, werble, bom, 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 99 groszy. Taka paczka, albo się rąbnęli, albo faktycznie to jest takie tanie. 99 groszy, ale teraz ciekawostka. Jeśli dobrze pamiętam, tam jest 30% rodzynek. Czyli 90 gram, tak? 300 gram paczka, 10% to jest 30 gramów, czyli 90 gramów. Policzmy 100. To gdzie dostaniecie 100 gram samych rodzynek za 99 groszy? No chyba samych rodzynek nawet się nie da kupić. Kaloryczne? No w sumie nie bardzo. Ale mi chodzi o węglowodany. Można to przyrównać do mieszanki właśnie studenckiej. I nie ma co się oszukiwać, to są śmieci z taśmy oczywiście, nie? Trzyma to jakieś normy pewnie. Ale 99 groszy. I teraz tak, wziąłem 9, bo więcej nie było. Dwie dam siostrze do ciasta. Kupi trasie coś fajnego. A resztę można sobie podgryzać. 99 groszy. No wstyd nie wziąć. No. I tym małym, miłym akcentem kończę ten krótki jak dla mnie film. Lecę do domu. Mam jeszcze z 15, mam nadzieję, że mnie nie zmoczy. No jak zwykle. Był z wami Artur, aka Kanibal.